Siemanko widzowie, z tej strony Recenzje Michała i dzisiaj sobie powiemy o tym, że mam drugi kanał i że filmy pojawią się rzadziej. Otóż, jak wiecie, rozpoczął się nowy rok szkolny. Niestety, ja bym wolał, żeby wakacje były zdecydowanie dłużej, chociaż o te 2 miesiące. Chociaż tak naprawdę, jeżeli mamy tylko 3-4 miesiące ciepła, to tak naprawdę po co nam wakacje? Jak jest zimno, no, ale taki mamy klimat niestety. I po prostu u nas jest bardzo, ogólnie bardzo rzadko tak ciepło, a żeby było już więcej niż 20, to tylko są tak naprawdę z 2 miesiące, gdzie pojawia się dosyć fajna temperatura. Rzadko jest tak, że jest bardzo gorąco, czego oczywiście też nie lubię, ale ogólnie to jest na plus. Przejdźmy więc do treści filmidła, czyli do tego, że otworzyłem nowy kanał i że filmy będą pojawiać się na tym kanale rzadziej. No otóż niestety tak, mimo że zrobiłem sobie przerwę wakacyjną, która tak naprawdę nie była zaplanowana, ale z pewnych powodów sobie ją po prostu zrobiłem, to postanowiłem otworzyć dla Was drugi kanał. I niestety to się wiąże z tym, że na tym kanale będzie mniej filmów i będą one rzadziej. Za to tamten na pewno Wam się przyda, gdyż jest to kanał o matematyce, najmniej lubianym przedmiotem w szkole. No, powiedzmy sobie, że przez niektórych, bo tak naprawdę myślę, że jednak jest najmniej lubiany, bo jak ktoś nie umie, to po prostu jest bardzo mu ciężko w takich przedmiotach typu plastyka. Religia to dużo rzeczy nie trzeba robić, nie ma żadnych kartkówek i to jest dosyć trochę łatwiejsze. Postanowiłem ten kanał założyć, żeby było po prostu Wam łatwiej i oczekuję na to, że jeżeli jesteś moim widzem, albo chociaż mnie poznajesz z tego filmu i oczywiście, ale nie dasz mi tej subskrypcji, to proszę Cię jednak do zmiany zdania, żeby i na tym, i na następnym kanale, czy na kanale Matma jest fajna, powtarzam jeszcze raz, link będzie w opisie. Powtarzam, zasubskrybuj, bo naprawdę jeżeli Ciebie to nie interesuje, to mi to daje ogromną, ogromną jakby satysfakcję, będę mógł z tego zarabiać, a tak to tak naprawdę możesz mi dać bardzo wiele, nic nie robiąc, tylko klikając w myszkę raz i już. Dziękuję za oglądanie tego filmu, takie krótkie filmidło. To wszystko.